Wierzę, że jest możliwość, żeby uchwalić regulacje, które nie za bardzo hamują postęp. Bez regulacji no naprawdę otwieramy się na wiele, wiele scenariuszy, gdzie no, AI wyrządzi dużo szkody naszemu społeczeństwu. Może totalnie wywrócić nasz cały system demokratyczny i tak dalej. AI już zmieniło nasze życie, także jest wszystko, co pani robi w tym momencie, jest tak naprawdę w jakiś sposób już dotknięte przez AI.
Wybuch w pobliżu Pentagonu, kłęby czarnego dymu. To zdjęcie stworzone z pomocą sztucznej inteligencji wywołało popłoch w mediach społecznościowych. Wall Street od razu zareagował spadkami, co pokazało, jaką moc mają narzędzia AI. Powstały z potężnych zbiorów danych na komputerach o ogromnych mocach obliczeniowych i równie potężna może być ich siła dezinformacji. 85% polskich ekspertów od marketingu i PR-u za największe zagrożenie AI uznało właśnie dezinformację, a nie choćby utratę miejsc pracy. O ryzyko związane z rozwojem tej technologii w amerykańskim kongresie politycy pytali polskiego naukowca, profesora Aleksandra Mądrego. Dziś właśnie on w Diginomii.
A naszym gościem jest profesor Aleksander Mądry, Massachusetts Institute of Technology. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Mówił pan w swoim wystąpieniu na TEDzie, AI nas pokonuje, ale czy gra fair? To pytanie, co zrobić, żeby z nią nie przegrać?
Tak, znaczy to, co miałem na myśli tam, jest to, że oczywiście były pewne naprawdę olśniewające sukcesy, jakie AI osiągnęło, na przykład system AlphaGo, który jest w stanie wygrać z każdym człowiekiem w grze Go. I to spowodowało, że no pojawiło się dużo strachu, no może uzasadnionego, że w tym momencie będzie taki pochód tych technologii AI, które po prostu staną się lepsze od człowieka w każdym możliwym zadaniu. I to, co żeśmy się ostatnio zorientowali po prostu jako cała społeczność, która pracuje nad AI, że tak naprawdę często ten sukces jest iluzoryczny. W sensie wydaje się, że system jest w stanie na przykład zdiagnozować gruźlicę, ale tak naprawdę to, co on jest w stanie zrobić, to po prostu na podstawie analizy, gdzie dane zdjęcie rentgenowskie zostało zrobione, po prostu w pewnym sensie oszukać i zrozumieć, że okej, że jeśli zdjęcie jest zrobione starszym aparatem, pochodzi może z rozwijającego się kraju i tam gruźlica jest bardziej prawdopodobna, więc powie, że to jest gruźlica, a jeśli to jest nowszy aparat, to to jest bardziej rozwinięty kraj pewnie i tam gruźlicy nie ma. Więc generalnie to są takie różne przykłady, gdzie wydaje nam się, że system doskonale opanował dane zadanie, tak naprawdę okazuje się, że to jest tylko, że nam się tylko zdaje i przy głębszej analizie okazuje się, że on coś oszukuje i jego ta bardzo dobra, to jego bardzo dobre działanie tak naprawdę jest iluzja. I pytanie jest takie właśnie, w jaki sposób rozpoznamy, kiedy możemy polegać na AI i kiedy nie możemy polegać na AI. To jest teraz duży no, problem, który cała społeczność AI nad tym pracuje.
No właśnie, zacznijmy od tego, dlaczego ogromne zbiory danych AI wykorzystuje także do dezinformacji, do biasów, uprzedzeń, które są w tekstach, które po prostu z siebie wypluwa niejako.
Tak, to, co jest ważne do zrozumienia, to że wszystkie systemy AI, one wszystkie, ich jedyny sposób, żeby zrozumieć świat, pochodzi z danych, na których one są trenowane, tak? I z punktu widzenia różnych uprzedzeń i różnych takich trendów, no jeśli w danych, które zostały użyte do trenowania tych systemów, tam są te trendy, powiedzmy mówimy o, no, na przykład mówimy o danych kandydatów, którzy zostali zaproszeni do rozmowy o pracę, tak? Wiemy, że historycznie, że generalnie że w przeszłości to były pewne na przykład uprzedzenia rasowe, to mówimy o Ameryce, uprzedzenia rasowe w pewne trendy w tym, kogo zapraszamy, kogo nie. Jeśli system uczy się, no, kogo powinien zaprosić na podstawie tych danych, on nauczy się replikować te właśnie te uprzedzenia rasowe, tak? I to są takie przykłady tego, w jaki sposób to, na jakich danych system jest trenowany, może no, powodować, że są te różne trendy, uprzedzenia, te biasy się pojawiają. Jeśli chodzi o dezinformację, to sytuacja troszkę jest tutaj troszkę inna. Chodzi o to, że dzięki tym ogromnym ilościom danych, na których te systemy są trenowane, po prostu te systemy są bardzo, znaczy one potrafią w bardzo przekonujący sposób produkować nowe dane, tak? To mogą na przykład syntezować nowe fotografie, tak, na przykład, nie wiem, papieża w jakiejś takiej kurtce puchowej, której on nigdy nie nosił. Mogą także generować tekst, który jest bardzo przekonujący, tak? I w tym momencie, jeśli możemy no przynajmniej w sferze cyfrowej, jeśli możemy symulować tysiące albo setki tysięcy ludzi, używając AI, no to można sobie wyobrazić, w jaki sposób to może być użyte jako bardzo, bardzo potężna broń do dezinformacji.
Ostatnio Diffusion Communication robiło takie badania, czego boją się eksperci od komunikacji, specy od marketingu w Polsce. 86% z nich najbardziej właśnie boi się dezinformacji związanej z AI. Nie boją się utraty pracy, nie boją się, że będzie większa konkurencja w związku z tym, że te narzędzia każdy będzie miał dostępne, tylko właśnie dezinformacji. Uważa pan, że ta obawa jest uzasadniona?
Absolutnie. To tylko bardzo krótki komentarz na temat utraty pracy. Uważam, że tutaj sytuacja będzie wciąż bardzo skomplikowana i sądzę, że najbliższa przyszłość będzie bardziej o to, że nauczymy się współpracować z AI na naszych stanowiskach, a nie, że po prostu AI nas zastąpi. A tak, ale ja jestem ogromnie, i to mówię ogromnie, że tak powiem właśnie, powiem, że przerażony tym, co może się dziać w strefie dezinformacji z najnowszą iteracją AI. Tutaj zeznawałem przed Senatem Stanów Zjednoczonych na ten temat. Właśnie chciałem wszystkich ostrzec, że dokładnie to, że możemy w strefie cyfrowej mieć setki tysięcy replik ludzi. I jak mówię replik ludzi, to nie są takie boty, jakie my znamy dotąd, które są w miarę automatyczne i najczęściej one używają, w sensie starają się propagować dokładnie tę samą treść. Możemy mieć po prostu dziesiątki tysięcy ludzi, setki tysięcy ludzi, którzy są na Facebooku i można z nimi mieć interakcję, rozmawiać o sporcie i tak dalej, ale one w międzyczasie będą wplatały w te interakcje jakieś dezinformacje. I w tym momencie my jako ludzie, no jeśli ktoś z nas mówi w naturalnym języku, tak, jeśli to jest mówić w sposób taki, no, jak my uważamy, tylko ludzie mogą uważać, w tym momencie my jesteśmy bardzo, bardzo podatni na sugestie, na te informacje, uznając je za prawdziwe, no bo ktoś słyszał, mój przyjaciel na Facebooku słyszał to i to totalnie zmienia cały, że tak powiem, krajobraz tego, co jest możliwe w tej sferze, w sensie w jaki sposób można manipulować całe społeczeństwa. No i to jest coś, czym się, no, bardzo się tego obawiam, co to będzie.
No właśnie, pytanie, co może zrobić AI z mediami społecznościowymi?
Tak, znaczy po prostu to jest dokładnie, chyba to będzie no, najgorszy wpływ będzie właśnie dokładnie tam, bo są pewne trendy, które już media społecznościowe już w tym momencie no, objawiają, tak, my wiemy, że tam jest dużo problemów, nawet jeśli <laughs> nie mówimy o AI, i w tym momencie to wszystko zostanie po prostu no, przeniesione do kolejnego poziomu. I mam nadzieję, że firmy, które zarządzają tymi mediami społecznościowymi, o tym już myślą i starają się jakoś wypracować rozwiązania tutaj. Będzie to ciężkie, będzie to pewnie wymagało współpracy z firmami, które produkują produkty AI. I no, ale mam nadzieję, że to się zacznie, bo naprawdę musimy coś z tym robić.
No tak, bo dzisiaj wszyscy się zachwycają, że AI może napisać posta na Facebooka, na LinkedIna, ale z drugiej strony, jeżeli nie ma żadnych regulacji, pan mówi o takich mediach na sterydach. Co pan ma na myśli?
Właśnie, no, właśnie mam to, że teraz to nie tylko będzie post taki właśnie, o, dla coś, co jest takim no, ciekawostką, to będzie codzienność, tak? No mówię, że będzie można mieć setki tysięcy ludzi na Facebooku, na Twitterze i tak dalej, którzy generalnie no, wydają się nam ludźmi, wydają się mieć swoją własną osobowość, także zarządzający platformą będą myśleli, że to są ludzie, a tak naprawdę są to centralnie sterowani po prostu no, 100 tysięcy ludzi, tak? No, wiemy o fabrykach trolli i tak dalej, które są, no to tam skala jest wciąż jeszcze mniejsza. Teraz mamy dużo większe fabryki trolli i dużo tańsze fabryki trolli, bo teraz nie trzeba zatrudniać ludzi, tak naprawdę jest wszystko tylko AI. I pytanie, co z tym temat zrobić? No, regulacje mogą pomóc. Trzeba oczywiście sobie uświadomić, że dużo z tych dezinformacyjnych kampanii to będą ludzie, którzy się nie przejmują prawem tak bardzo, tak oni już wiedzą, że robią coś nielegalnego, ale to, co byłoby bardzo użyteczne, jest w sensie to, co wciąż jest, daje mi troszeczkę nadziei, to jest fakt, że W aktualnym modelu, jak to się, w sensie w sposobie, w jaki AI jest używany, no, wszystkie te generowane treści wciąż przechodzą przez no, ludzi, znaczy przez firmy, które te systemy AI udostępniają. Więc może jakieś monitorowanie tych treści i staranie się zrozumienie, czy te treści właśnie są używane do dezinformacji i jeśli tak, to powiadomienie odpowiednich władz albo jakieś inne akcje, może to pomoże, żeby coś z tym zrobić, no ale tak, potrzebujemy więcej, więcej, więcej pracy tutaj i jakichś takich naprawdę spójnego działania z punktu widzenia wszystkich organizacji, które tutaj są w to zamieszane.
Przedstawiciele Google'a w rozmowach z Unią Europejską proponują taki znak wodny, że to zostało wytworzone przez AI. Pana zdaniem to wystarczy?
Na pewno to by dużo, dużo pomogło. Trzeba też pamiętać, że te znaki wodne, no, one mogą być także, że powiem, się można ich pozbyć, tak, że istnieje szansa, że tak, jeśli to jest dokładnie treść wygenerowana przez ten system AI, to rzeczywiście ma ten znak wodny, który może zostać wykryty, ale może jest szansa, żeby coś zmienić troszkę tę treść, czy może w kwestii tekstu troszeczkę poprzestawiać wyrazy, zmienić w sensie jakieś synonimy, użyć jakichś synonimów i może ten znak wodny nie będzie już tam. Więc to jest całe teraz pytanie, czy możemy się upewnić, że ten znak wodny rzeczywiście przetrwa takie manipulacje, bo jeśli nie, to będzie jeszcze gorzej, tak? Bo w tym momencie będziemy wierzyli, że jeśli nie ma tamtego znaku wodnego, to to jest autentyczna treść, no i w tym momencie będzie jeszcze gorzej. Ale tak, uważam, że to jest potencjalnie ważne narzędzie, żeby to zrobić. Oczywiście jest też druga część tego, to jest no, kwestia tego, żeby ludzie wiedzieli, że trzeba sprawdzać te rzeczy, tak? Część z nich mogła być sprawdzana automatycznie, może być tak, że może każdy post facebookowy jest sprawdzany i jest odpowiedni tag, jeśli on nie jest. No, można o tym pomyśleć, ale tak naprawdę to zdecydowanie to by pomogło, ale to samo z siebie no, nie rozwiąże problemów.
Można mieć takie wrażenie, że główni gracze w AI proponują regulacje, ale trochę na własnych zasadach. Co Pana zdaniem powinny zrobić rządy? Czy się na to zgadza?
Tak, zdecydowanie to, co jest jasne, w sensie jeśli chodzi no, wszystkie firmy, które pracują nad AI, mówią, że tak, trzeba regulacji. Ja też się z tym zgadzam. Firmy, które tworzą AI, mają jakieś no, propozycje, na pewno trzeba to zobaczyć, trzeba zrozumieć, co oni próbują przekazać, ale później po prostu trzeba mieć konwersację, która no, wykracza poza tylko firmy, które tworzą AI, które rzeczywiście myślą, ok, to jest sposób, w jaki myślimy o regulacji AI i to są przepisy, które będą nam w tym pomogły. Jak pani pewnie wie, Unia Europejska jest no, w kolejnym etapie uchwalania takich bardzo daleko idących regulacji AI. Także Kongres w Stanach Zjednoczonych pracuje nad tym i się nad tym zastanawia, więc stąd jest dość jasne, że regulacje będą i na pewno część tego myślenia no, jest taki tam wpływ przemysłu, tak, no bo to tak naprawdę jest naturalne, ale sądzę, że no ważne jest to, żeby to jednak ten ostateczny kształt tych ustaw był no, stworzony przez ludzi, którzy nie tworzą AI. I na końcu z tego mam nadzieję, że wyjdzie coś, co będzie efektywne. No i tak naprawdę też uchwalone dość szybko, bo potrzebujemy, żeby to się stało dość szybko.
Jak szybko? Jeszcze w tym roku? Pana zdaniem?
Tak naprawdę to powinno być pół roku temu. Jeśli będzie w tym roku, to ja będę wciąż bardzo szczęśliwy. Nie wiem, czy to jest realistyczne, ale mam nadzieję, że tak.
A z drugiej strony pojawiają się takie obawy, czy regulacje nie zduszą innowacyjności, czy nie ograniczą innowacyjności, no bo przecież z drugiej strony AI rozwijają także Chiny, gdzie nie ma żadnych ograniczeń i stąd takie obawy, żebyśmy po prostu nie ograniczali tej możliwości, które daje też ta technologia.
To jest świetne pytanie i to właśnie jest jedno z najważniejszych kwestii, które właśnie ta dyskusja o dokładnym kształcie regulacji musi bardzo, bardzo poważnie do tego podejść. Wierzę, że jest możliwość, żeby uchwalić regulacje, które nie za bardzo hamują postęp. Tak? Ja bym powiedział, że to jest, w sensie możemy to myśleć jak regulacji w kwestiach na przykład samochodów, tak? Więc tak, tak naprawdę rynek samochodów jest bardzo regulowany, ale tak naprawdę co się stało z innowacją, to w tym sensie, że innowacja poszła zamiast no, wymyślenia, jak tu no, mieć jeszcze szybszy samochód, ona się skupiła na tym, jak poprawić spalanie, jak poprawić bezpieczeństwo. I tam jest bardzo dużo innowacji i to jest chyba ta innowacja, której my jako społeczeństwo tak naprawdę potrzebujemy. Więc ja rzeczywiście jestem bardzo dużym zwolennikiem dalszego rozwoju AI. Wydaje mi się, że regulacje tylko pomogą skierować ten rozwój w kierunku, w sensie, jeśli to będą mądre regulacje, one pomogą skierować ten rozwój no, w kontekście tych rzeczy, które naprawdę są najważniejsze dla naszego społeczeństwa, tak? Ale rozwój wciąż będzie. Co do Chin, tak naprawdę to nie do końca jest prawda, że Chiny nie mają regulacji, tak naprawdę to oni mają w pewnym sensie bardzo daleko idące i tak naprawdę uważam, że całkiem interesujące regulacje. Tam jest taka duża <laughs> gwiazdka, w sensie, że te regulacje tylko dotyczą prywatnego sektora i nie państwowego sektora. Jak wiemy, w Chinach dużo rzeczy się dzieje w państwowym sektorze, ale dla prywatnego to są dość mocne i uważam, że całkiem rozsądne regulacje, więc to jest taka sytuacja, ale tak, musimy mieć świadomość tego, że no, AI jest technologią, która w pewnym sensie jest widziana jako źródło dominacji światowej i no, różne państwa, i w szczególności Chiny, będą starały się tam je rozwinąć, więc tak, to zdecydowanie musimy mieć to w głowie, kiedy myślimy o regulacji.
Czy Pana zdaniem, jeśli nie będzie regulacji, AI może wymknąć się nam spod kontroli? Czy Pan by się podpisał też pod tym listem, który był na początku czerwca, ekspertów od technologii, ludzi, którzy są znawcami AI, że sztuczna inteligencja może prowadzić do zagłady ludzkości?
Okej, to więc zdecydowanie uważam, że bez regulacji no naprawdę otwieramy się na wiele, wiele scenariuszy, gdzie no, AI wyrządzi dużo szkody naszemu społeczeństwu. Tak? Ta dezinformacja to już jest jeden przykład, tak? To może totalnie wywrócić nasz cały system demokratyczny i tak dalej. Tak? To jest jeden przykład. Jest jeszcze wiele innych scenariuszy, w których właśnie szczególnie nieregulowane AI po prostu no, może prowadzić do bardzo, bardzo daleko idących konsekwencji. Czy one byłyby jednak no, na poziomie takiego, że my totalnie wymrzemy jako ludzkość? No, jestem w stanie sobie to wyobrazić, tak? Znaczy, w sensie można sobie wyobrazić, że AI pomaga stworzyć jakiegoś wirusa, który jest naprawdę no, jest dużo, dużo gorszy niż COVID i po prostu ludzkość wymiera. Jest dużo takich scenariuszy, ale ja bym się nie podpisał pod tym listem, w sensie ja uważam, że jest możliwość takich existential risk, jak się mówi po angielsku, to jest zdecydowanie możliwość, ale nie sądzę, że to jest nad czym się powinniśmy w tym momencie skupiać. Powinniśmy po prostu skupiać nad tym, w jaki sposób my w ogóle kontrolujemy te systemy i tak, to powinno w szczególności pomóc nam, no, po prostu pomóc nam uniknąć tych najgorszych scenariuszy, ale to jest dużo, dużo, dużo wcześniejszych scenariuszy, które są także bardzo katastrofalne i uważam, że nad tym się powinniśmy skupić teraz.
To teraz skupmy się jeszcze na pozytywach, bo AI to są też ogromne możliwości. Chciałam Pana zapytać o polską perspektywę, bo są znakomici Polacy, choćby w OpenAI właśnie, którzy rozwijają tę technologię. Mamy bardzo obiecujące startupy także nad Wisłą, ale problemem jest brak kapitału. Co Pana zdaniem powinna zrobić Polska, żeby no właśnie nie zostać w tyle tej cyfrowej rewolucji?
No to jest bardzo ważne pytanie i uważam, że ogromne wyzwanie do naszego państwa, tak? Znaczy, tak jak pani mówi, my mamy talent. Ten talent niestety musi się realizować w Stanach, tak? I mam przyjemność po prostu, no, znam tych wszystkich Polaków i to są naprawdę niesamowici ludzie. I tak, z powodu, dlaczego nie może się zdarzyć w Polsce, dokładnie to, co pani powiedziała. Znaczy, tak naprawdę są dwie rzeczy. Jest brak kapitału, ale także pewnego, powiedziałbym, kultury tego rodzaju innowacji. Więc te startupy, i to jest, też są, znam niektóre startupy z Polski, są naprawdę imponujące, ale tak naprawdę to oni są wciąż, oni walczą z systemem w pewnym sensie, tak, że to są znowu, wciąż jeszcze to jest tak, że oni muszą płynąć pod prąd, zamiast płynąć z prądem, tak, więc pomyślenie, czy możemy przeznaczyć naprawdę poważny kapitał, bo mówimy o poważnym kapitale, to są strategiczne inwestycje, żeby rozwinąć tą dziedzinę, z drugiej strony mieć przepisy, które pomagają, żeby ten przemysł rósł, no to jest coś, co w Polsce, jeśli teraz tego nie zrobimy, to my totalnie, jak to się mówi, ten pociąg po prostu odjedzie bez nas, tak? I to samo tak przy okazji się tyczy także całej Europy. Francja w tym momencie zaczęła duże inwestycje właśnie w tej dziedzinie, bo właśnie nie chcą, żeby im ten pociąg odjechał. Wielka Brytania także to robi. Polska sądzę, że ma szansę rzeczywiście stać się po prostu takim zagłębiem startupów w Europie.
Ale no to wymaga naprawdę długoterminowych i bardzo, bardzo, bardzo mocnych inwestycji z punktu widzenia państwa polskiego, bo niestety nasz prywatny sektor jest wciąż jeszcze za mały, żeby być w stanie tego rodzaju wysiłki wspierać.
A jak w tej chwili jesteśmy, jak daleko jesteśmy w tyle, na przykład nie wiem, w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi, rzeczywiście tam już ta technologia tak na co dzień nawet w jakiś sposób zmienia życie Amerykanów bardziej niż u nas?
Jeśli chodzi o adopcję AI, w sensie, że to jest użyte, wydaje mi się, że to nie jest tak duże, tak? Pewnie w Ameryce jest dużo większa adopcja AI na przykład w medycynie i tak dalej. W kwestii używania AI sądzę, że nie jesteśmy tak do tyłu. Pytanie jest, gdzie jesteśmy w kwestii wytwarzania AI. I to jest, że tak powiem, kontekst, w którym no, USA i Chiny absolutnie dominują. Tak, jeszcze Izrael ma jakieś ciekawe firmy w tym kontekście. Tak więc tak, jeśli chodzi o używanie AI, to jest dobrze, ale to no, cała sztuczka polega na tym, żeby nie być tylko użytkownikiem, ale także wytwórcą tych technologii. I tutaj na tym się trzeba skupić i tutaj nie jest dobrze.
I ostatnie pytanie, panie profesorze, jak bardzo AI zmieni nasze życie?
To jest coś, co właśnie wydaje mi się, że ludzie naprawdę nie rozumieją. Po pierwsze, AI już zmieniło nasze życie, także jest wszystko, co pani robi w tym momencie, jest tak naprawdę w jakiś sposób już dotknięte przez AI. To jest bardzo subtelny dotyk, ale to jest. I uważam, że nie uświadamiamy sobie, nie chcemy sobie uświadamiać, jak bardzo nasze życie się zmieni w ciągu następnych 5 lat i 10 lat. Tak, to nie mówię, że to będzie jakaś utopia czy dystopia od razu, ale tak naprawdę, no, w szczególności pomyślmy sobie, jak internet zmienił nasz świat. Sądzę, że AI zmieni nasz świat co najmniej w tym samym stopniu, jeśli nie więcej.
Bardzo dziękuję. Profesor Aleksander Mądry był gościem Diginomii. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.